Hej! W dzisiejszym odcinku skupimy się na kolejnej chorej teorii. Co jeśli wam powiem, że świnka Peppa reprezentuje Holokaust, a wszystkie postacie przedstawiają wygłodniałe dzieci żydowskie? Zaczynajmy.
Witajcie. Przepraszam za przerwanie waszego programu, ale mam wam do przekazania ważną wiadomość. Ja jestem L, ale na potrzeby tej informacji proszę nazywajcie mnie Ryuzaki i wszystko, co wam powiem, zachowajcie tylko i wyłącznie w waszej pamięci. Nie nagrywajcie ani nie zapisujcie moich słów. Death Note powraca. Niedawno nasza ekipa dostała się do tajnych informacji w Japonii, z których wynika, że planowany jest powrót serii Death Note w formie one-shota, za którego będzie odpowiadać oryginalny twórca, czyli Takeshi Obata. O fabule nie dowiedzieliśmy się niczego dużego. Pan Matsuda znalazł jedynie kilka szkiców i lekki zarys fabuły mówiący o tym, że będzie się ona skupiać na Shinigami i tym, czym się zajmowali przed przyjściem na Ziemię. Nie wiemy też, czy ujrzymy tam znane postacie z serii. Nie jesteśmy nawet pewni, w jakich mniej więcej czasach będzie się dziać akcja, czy będzie to 5 lat przed Death Note'em, a może i 500 lat przed Death Note'em. Więcej informacji ma zostać ujawnione na specjalnym evencie w Japonii pomiędzy 13 lipca i 12 sierpnia. Warto też zauważyć, że to nie pierwszy raz, kiedy Death Note dostał one-shota po tak długim czasie od zakończenia serii. W 2008 roku dostaliśmy krótką historię na temat Mira, a później został wydany film o tym uniwersum. Razem z szefem policji panem Yagamim Soichiro spekulujemy, że tutaj może być podobnie i po one-shocie ujrzymy coś większego. Tak czy siak coś się dzieje i postaram się was informować na bieżąco. A, i jeszcze jedno. Fuzjon. Nie myśl, że nie widziałem twojego ataku skierowanego w moją stronę. Przedstawienie mnie jako łysego z oczernianiem wizerunku jest to przestępstwo. Wiem, kim jesteś, wiem, gdzie mieszkasz, wiem, co skrywa się za piłką. Dorwę cię. Jest na to 99% szans. A tymczasem ja dziękuję za uwagę i wracamy do waszego programu.
I to wszystkie argumenty z tej teorii. Napiszcie w komentarzu, czy was przekonała, albo podajcie własne argumenty. Ja tymczasem się z wami żegnam, także dzięki za oglądanie i na razie.